Siema, jestem REMIK i to jest kolejny odcinek z, z, z Survivala w Minecrafcie, więc co, zaczynajmy. I tak, już po intrze i jest Minecraft, tak, jest druga część Minecrafta, a nie tak jak zawsze, że, ym, że robimy i od razu usuwam filmik. Nie, dzisiaj już tak nie ma. I dzisiaj się skupiamy na farmie, ale nie takiej farmie, tylko na farmie krówek i owieczek. I tak, dobra, tutaj ze, ze zdechł. I teraz tak, trzeba zebrać, w, um, jak to się nazywa, pszenicę, znaczy, znaczy ziarna pszenicy. Więc sobie robimy tuk, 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 tak. I trzeba, znaczy nie, i teraz trzeba tak naprawdę zrobić farmę. O. Okej, zdechł. I robimy pierwszą rzecz, pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, to farma normalna. Jest tak, ja robię sobie, ja idę do swojego pięknego domku. Mm, kobla nie ma, dobra, to zrobimy z drewna, bo drewno najlepsze. Okej. I zrobimy sobie łopatę z drewna. Czyż to sensu według mnie nie ma, ale robimy ją sobie. Okej. Zrobimy sobie jakąś malutką farmę, po prostu, żeby była. Po prostu na takie dwie kratki, nie no dobra, na trzy. Żeby się łatwiej po niej chodziło, to zrobimy sobie tak, dobra, to będzie raz, dwa, trzy, tutaj woda. Albo tutaj woda, tutaj woda, tutaj woda i tutaj woda i zreszta będzie ten, więc tak zrobimy. Ale najpierw potrzebne jest żelazo. Skąd ja żelazo wezmę? No oczywiście, albo z zombie, albo z, ym, no, z kopalni. Więc co? Trzeba lecieć do kopalni. Na początku pochodnie. Mm, weźmiemy sobie to i to, i przypalimy sobie.
I sobie siedzimy. Weźmiemy sobie jakieś trzy pochodnie może lub dwie, bo mm, więcej nam nie potrzeba. No to weźmiemy dwie. Okej. Teraz tak, bierzemy sobie patyczki i robimy pochodnie. Już mamy. Teraz tylko zrobić... Nie no, nie mamy przecież nic, więc to co weźmiemy to bewsztyk i to sobie przepalimy. Dobra, nie, nie ma sensu przepalać. Dobra, teraz trzeba znaleźć kopalnię. Mamy dwa wybory. Albo zrobić własną kopalnię, albo odnaleźć kopalnię. Hmm. Hmm. Nie chce mi się szukać, dlatego sobie zrobimy własną kopalnię. Chociaż teraz, tam była kopalnia? O, o nie, tam nie kopalnia. Okej. Jak nie ma żadnej kopalni, to zrobimy sobie przy domku, o tutaj. Kopimy się w dół. Słynna epoka kamienia. Może coś znajdę. Okej. Przypał byłby, gdybym nic nie znalazł. Słyszę lawę, więc już jest niebezpiecznie. W której kratce jestem w ogóle? Ha, spoko. Żelazo i gitara jest. No. Super. Żelazo znalazłem. To weźmiemy sobie tyle żelaza, ile się da. Spoko ruda. I jeszcze sobie coś znajdziemy do kopania. Aha. To wiele wyjaśni, dlaczego słyszałem lawę. Okej. Nie spodziewałem się tego. O cholera. O cholera, cholera. Tego też się nie spodziewałem. Zaraz zginę szybko. Dobra.
Dobra. Nie moje pochodnie. Regeneracja. I skopiemy tylko tych parę mm, rud i wracamy do chaty. O Jezu, dobra. Prawie zginąłem. Tak, tak się dobrze klepie, że prawie zginąłem. Okej. Wracamy tą samą drogą. Prawie. O Jezu, co zrobię? Co ja robię ze swoim życiem? Dobra. Którędy ja tu miałem wracać tutaj? I gitara. Dobra, jesteśmy, już mamy siedemnaście żelaza. Nawet dużo, jak na jeden pobyt w kopalni. I tak, w takim razie idziemy sobie teraz siup do łóżeczka. Znaczy nie, nie do łóżeczka, tylko siup robimy tak, tak. Przy okazji zrobimy sobie jeszcze węgiel, znaczy pochodnie. Mamy pochodnie. szesnaście pochodni mamy, się cieszę. Dobra, mamy trochę kobla. Teraz zrobimy sobie patyczki, bo już nam nic nie zostało. I robimy sobie parę fajnych rzeczy, takich jak pierwsza rzecz patyki i druga rzecz tom. Ym, I to tyle. To na razie jest nam potrzebne jedyne z tego. Dobra, mamy trzy żelaza i możemy zrobić wreszcie to. Możemy zrobić to. To robimy sobie teraz siuk, siuk, siuk. Tak. Teraz znowu. W ogóle jak słabo mnie słuchać, to przepraszam, ale po prostu dopiero wstałem. Tak można powiedzieć.
Może, no nie wiem, jest piąta nad ranem. Oh. I chcę po prostu zrobić to jak najwcześniej, żeby zmontować sobie o którejś tam i potem to wrzucić. Okej, mamy już to. Teraz tak, motyka, motykę trzeba zrobić. W ogóle zresztą trzeba iść spać. Zrobimy sobie zresztą pochodnie. Dookoła. Okej. Teraz tylko motyczka. Jest, jesteśmy w niebie. I spaciu. Aha. Nieważne, co to było. Nie obchodzi mnie to. Ale dobra, jak mamy już to wszystko, to teraz robimy sobie nasionka. I achievement kolejny. Oczywiście szybkie chodzenie. Tak się robi właśnie w Minecrafcie farmy. Na początku. Ok, jest pięknie. Teraz tak. Zrobimy sobie coś w stylu mączki kostnej, żeby zrobić pierwszą farmę. Zresztą to mamy już dużo surowców, tak zauważyłem. Sobie tak, robimy patyczki, ale nie mamy z czego, więc idziemy do kopalni. Znaczy, Jezu, co ja mówię? Ciągle mi się coś myli. Zapomniałem, że trzeba robić, robię farmę owiec, chociaż nie. Zrobię sobie, żeby mieć budki. Zrobię sobie budki, a na pierśnik robię żelaza. O Jezu, nie uciekaj mi tu. Wiesz, że nie masz dokąd uciec. O Jezu, ale jestem zmęczony. Dobra. Teraz drewno. Kopian, kopanko, kopanko.
Zetnę całe drzewo i robimy patyczki. I zrobimy sobie kilof, chociaż no nie no, najważniejszy jest kilof siekierka, bo mieczyk mi żelazny potrzebny nie jest. Teraz gdzie tam chatę miałem? Jezu. Jak się wolno chodzi, to naprawdę się trudno... Ja to naprawdę się trudno orientować we wszystkim. Okej, tam jest owca. Ona już wie, co ją czeka. I tak. Robimy sobie... Albo nie. Na początku zrobimy sobie budki. Mamy budki. O Jezu, ciągle ktoś pisze. Mm. Robimy teraz tak. Kill off. Patyki. Mamy. Robimy sobie patyki. I teraz tak. Siekierkę. I... Gdzie kill off, kill off, kill off. Brakuje mi teraz paru żelaza po prostu. A nie chce mi się leść. To sobie zrobię coś innego. Zobaczę, co ma tak na pierśnik. To sobie zrobię, już wiem. Zrobię sobie zbroję tą. Już mam najlepsze ubranko na świecie. Ok. Drugie zadanie to takie, żeby zrobić drugą mm, skrzynię. Żeby sobie trochę powiększyć magazyn. Ok. Teraz sobie tak, tak. Kości zrobimy trzy. Zrobimy sobie kost, kostkę mączną. Mm, teraz sobie zrobimy co? Bierzemy sobie to coś i to. Mm, patyki, mamy, zostały jeszcze patyki, pozostały sobie płotek. Dobra, sześć płotków. Bida, ale jest. Hmm. Jak ja tędy nie przejdę, to owca tym bardziej. Dobra. Powiększymy to trochę. To jest dobry sposób na to, jak zrobić farmę z, z, bez jakiejś tam dużego, bez takiego dużego wysiłku. Robimy tak. Powiększamy farmę mocno.
Teraz tak robimy. Już owca nie wyjdzie, nie ma szans. Kurde, co ja robię? Teraz tak. Okej, są dwa. Teraz możemy wreszcie iść po owieczki. Tylko na początku te dziadowskie. Ach, jak ja nienawidzę tej gry po prostu. Nie no, lubię ją, ale po prostu jak się ma na normalu, to jest źle. Bo ciągle ci spada um, głód, a głód jest najgorszy w tej grze. Teraz trzeba zbierać drewno. Teraz znowu trzeba patyki. I tak dalej, i tak dalej. Dobra. Teraz robimy... Gdzie to było? A jest, tutaj było. O, żelazo. Zarąbiście. Teraz robimy sobie tak. Gicior. Wezmę sobie to. Na razie jedno będzie git. No dobra, dwa. Czekanko, czekanko, czekanko i jest. Dobra, na razie wystarczy. Przynajmniej możemy do tych owieczek podbiec. Chociaż tak na logikę to lepsze by były krówki. Chodźcie, krówki. Chodźcie. No dobra, najwyżej będą owieczki z krówki razem. Dobra. Bardzo dobrze się sprawują. Muszę niestety być smutny, to jest jedyny sposób na zdobycie pokarmu. Znaczy, może inaczej to za, trochę to bez, dziwnie za, zabrzmiało. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Teraz tak. O nie. Teraz mi tu zginie owce. Zginą mi ludzie, którzy nie powinni. Okej, mamy już. Chodźcie. Jest, wreszcie udało się zrobić kolejnego achievementa. Teraz mamy już dwie te. Już mamy rodzinkę. Piękną.
A w następnym dniu Minecraftowym zrobimy jeszcze więcej. Czyli sobie w skrócie zrobimy tak. Ok, jest git. Dobra. A! Ok. Teraz jak mam już czas, to mogę sobie pozabijać wreszcie krówki i resztę, resztę krówek, bo tamte będą mi tylko do jedzenia. Ok, cztery już są. Najbar- najgorzej będzie, gdy już nie będzie żadnych krów dooko- dookoła. O nie. O nie. Mam mięsko, ale nie mam... Dobra. Dobra, sześć. Zabiję wszystkie. O, nic nie było. Smutno. Dobra. Na dwa hity zleciała. Czarne owce. Ciekawe. Okej, mamy tu coś jeszcze, zanim będzie ciemno. Mamy czarne owce. Czarne owce się przydadzą. O, i więcej krów. Dobra. Mięsko, jeszcze więcej mięska. Jeszcze taki fajny pomysł, by wziąć trochę tego. Tej fajnej rzeczy, cudownej. Okej. Zanim się ściemni. Bo już się ściemniło. To też ginie. Z ciebie nic nie wypadło, smutno. Okej. Mamy tu coś jeszcze? Nic nie mamy oprócz świnek. Świnek. Dobra, zabiję to ciebie jedno. Byś smutno nie było. Żebyś smutno nie chodziło. A tam mamy konia, to konia w następnym odcinku oswoimy. Tam mamy przeklęte owce. Mamy w skrócie jedzonko i brak pochodni. Trzeba się śpieszyć. Ok. Są dwie pochodnie, znaczy są dwie wełny.
Jak zaraz nie zdążymy, to właśnie o wilku mowa, to zaraz mnie zombie dopadną albo creepery. Nie pamiętam dokładnie, gdzie ja chatę miałem. No dobra. Jednak się przydały te pochodnie. Myślałem, że się aż tak bardzo nie przydadzą. Okej. Spanko. I się udało. Kolejna noc. Miniona. A ja jem. A ja jem baraninę. Okej. Mam już skórę. To możemy zrobić to coś. Mamy już praktycznie całą zbrojkę. Ach, to życie jest piękne. Okej, mamy jeszcze parę skór tutaj. Mamy jeszcze pięć skór, czyli możemy coś... O, jeszcze możemy kapelusz zrobić. Gitara. I w skrócie mamy już całą zbrojkę. Tutaj tylko jest takie, takie rzeczy są, to sobie to wezmę. Sobie tu położę. Wydawało mi się, że była tam jakaś um, trzcina. Okej, dobra, powoli do niego się trzeba zakraść i nawalać. Dobra, wypadły z niego strzały. I, i gitara. Brak tam nasze krówki. Urosły? No, no nie urosły. Okej. Piękne życie. Napiszcie w komentarzach, bo już ja w ogóle już, ja ogólnie już zapomniałem, że nagrywam to, ale mi się przypomniało, że to właśnie nagrywam i mm, przypomniało mi się, żebyście zostawili w, y, łapkę w górę, subskrypcję, by było naprawdę fajnie, by było. Ja, ja wiem, że żebram o suby, ale po prostu chcę zdobyć jak najszybciej sześćdziesiąt subów. Może nie jak najszybciej, ale po prostu chciałem zdobyć sześćdziesiąt subów. To jest mój na razie cel życiowy. Po, życi-, po zdobyciu sześćdziesięciu subów z-, y, zamierzam zdobyć sto, a po, chociaż się, no nie, siedemdziesiąt też jest dobrze. Y, po zdobyciu dziesięć, po zdoby-, i tak dalej do setki, a na setce robimy mm, giveawaya na kod Pace of Cards na stówę. Na live oczywiście.
I napiszcie przy okazji w komentarzach, czy robić z tej serii live'y, bo jak nagrywam z tego odcinki, to jest spoko, ale live'y też warto czasami ponagrywać z survivala, bo też może być fajnie. Nie, nie, nie pomyślałem właśnie o tym, że można by było nagrywać, ym, y, że można by było nagrywać ym, z tego live. Okej. Ten odcinek zaraz powinien dobiegać końca, bo już nie wiem, bo po prostu nie wiem, czy warto zrobić aż taki długi odcinek. Według mnie nie. Ok, robimy tarczę. I pomyślę, czy następny będzie w... Czy następny odcinek będzie live'em, czy może następny będzie czymś innym, typu mm, filmikiem, ale dłuższym, czy może live'em dwugodzinnym albo godzinnym, bo nie wiem, czy, bo nie wiem, czy mam czas ym, robieniu takich długich live'ów. Gdy były wakacje i w ogóle ten wirus, to można było wtedy nagrywać bardzo dużo i każdy oglądał praktycznie. Wtedy było o wiele więcej oglądających, teraz mam, teraz spadło mi do siedemnastu wyświetleń albo dwudziestu. Mój największy miał prawie sto, więc się, ja się cieszę. A więc tak, ten odcinek się już zakończy. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, dzwoneczka. Jak mówiłem wcześniej, napiszcie w komentarzu, czy robić z tego live'y. A ja się z wami żegnam. Nara.